Wspomnienie Matki Bożej Bolesnej to Ewangelia o testamencie z krzyża. Wiemy, że w testamencie przekazuje się potomnym swoją ostatnią wolę i nie inaczej jest tutaj. Jezus przekazuje Maryi i stojącemu obok uczniowi ostatnią wolę. Osoby te są reprezentacją całego Kościoła i wolą Jezusa jest, aby Kościół ten testament zrealizował, aby go wypełnił. Co jest treścią testamentu? Jezus przekazuje Maryję swojemu uczniowi, z kolei ucznia powierza opiece Maryi. I zatrzymajmy się na takich dwóch ważnych momentach tej sceny. Pierwszy jest ten, w którym Jezus mówi do Maryi niewiasto. Dlaczego Jezus mówi niewiasto? Dlatego, że scena ta ma charakter uroczysty. To nie jest prywatna rozmowa syna z matką, tylko scena ma charakter oficjalny, kiedy Jezus zwraca się do Maryi nie jako syn do mamy, tylko jako Bóg do stworzenia. Określenie niewiasta odnosi nas do Księgi Rodzaju, do Ewy, która stała się matką wszystkich żyjących. Tak samo Maryja w planie Bożym na nowo ma stać się matką wszystkich żyjących, ale już nie w sensie życia biologicznego, jak Ewa, ale ma się stać matką wszystkich duchowo żyjących, żyjących przez łaskę. A więc to ci, o których mówi Pismo, że ani z krwi, ani z woli męża, ani z ciała, ale z Boga się narodzili. To ci narodzeni z wody i Ducha Świętego, ci, którzy zostali ochrzczeni i przez chrzest zostali włączeni do mistycznego ciała Chrystusa, którym jest Kościół. Maryja staje się więc matką w porządku duchowym wszystkich wierzących w Chrystusa. A więc jak matka ma teraz strzec ich duchowego wzrostu, ma wychowywać ich nie tylko jak ziemskie matki na dobrych ludzi, prawych obywateli, ale przede wszystkim na, na tych, którzy będą godni nosić imię dzieci Bożych, a więc takich, którzy będą potrafili, podobnie jak Syn Boży, oddać swoje życie dla Królestwa Bożego.
I kiedy Jezus mówi do Maryi: oto syn twój, tym samym nie zrzeka się swojego synostwa. Jezus na zawsze, do końca pozostaje jednorodzonym Synem Bożym i zarazem jedynym pierworodnym Synem Maryi, ale Jezus rozszerza swoje synostwo na Kościół, na swoich uczniów, tych, którzy w Niego uwierzyli. Jezus tym samym chce, aby każdy, kto poszedł za Nim, również tak odnosił się do Maryi, jak On się do niej odnosił, jako do swojej matki. I zarazem też yy, przez to również Jezus pokazuje, że wszyscy ci, którzy będą odrodzeni do nowego życia przez sakrament chrztu, oni staną się również prawdziwie dziećmi Bożymi, można powiedzieć synami i córkami Boga. Na zasadzie nie naturalnej, tak jak Jezus, bo tylko Jezus jest naturalnym, można powiedzieć, synem Boga, ale poprzez łaskę, poprzez sakrament chrztu. I co ta Ewangelia też mówi dla nas dzisiaj? Przede wszystkim, że nie możemy być w pełni dziećmi Bożymi i uczniami Chrystusa bez Maryi. Bez relacji z Maryją czegoś nam będzie tutaj brakowało, skoro Jezus sam chciał, aby ona była naszą matką, abyśmy się do niej zwracali, to powinniśmy uszanować wolę naszego Pana i Zbawiciela i rzeczywiście przyjąć Maryję do siebie. Co to znaczy przyjąć do siebie? To znaczy uczynić ją y, też nieodzownym elementem, jakkolwiek to zabrzmi, swojej duchowości, swojej modlitwy, swojej drogi do Boga, aby tej matki nie pomijać, ale właśnie, żeby jej się powierzać i przez nią też do Chrystusa się zwracać.